Ale gdzie jest książę Eryk?
Nie obchodzi mnie to. Lepiej nam bez niego.
Tu nie jest bezpiecznie. Poszukamy dla was lepszego schronienia.
Armia Mysiego Króla.
To rzeczy z naszej wioski. O!
Spokojnie, nie szarp się, koniku. Spokojnie. Tam są! Łapcie ich!
Chodźcie, biegniemy do lasu!
Są coraz bliżej.
Chodźcie na górę!
Wszystko w porządku?
Tego nie jestem pewna.
Cóż, kogo tu mamy?
O, drewniany szpieg? Czy to nowa sztuczka mysiego króla?
Mamy tu też porywaczkę.
Nie, oni nam pomogli.
Jeśli są w porządku, bez trudu odpowiedzą na parę pytań.
Chodźcie, dzieci, Masza się wami zajmie.